Hejka! Kolejny odcinek. Troszkę też grałem znowu poza tym y, odcinkiem, ale nie dużo. Ogólnie co zrobiłem? W sumie już nie pamiętam, co zrobiłem. Na pewno lista obowiązków. Różne rzeczy, jakieś zabrać drewno, rozbudowanie portali, jakieś pomysły. To zbudować prowizoryczną farmę bambusów na przykład. Yy, zatrudnienie osadników, inne sprawy, dobra. Yy, tutaj tam yy, mam konie, o już drugi muszę, postaram się go tam wprowadzić. Ogólnie tam zaklinowałem konia, nie mam siodła, więc nie mogę nic z nim zrobić. Tego właśnie jest tam yy, zadanie, żeby poszukać siodła. Aha. Yy, troszkę mi się farma rozbudowała. No może nie rozbudowała, tylko więcej zasiałem rzeczy. Yy, kopalnię nic nie ruszyłem, tu nic nie ruszyłem. No tu posadziłem bambusy tylko. Yy, tam znalazłem, że tam zrobię prowizoryczną farmę bambusów, tam o. Yy, bo tam są, znalazłem właśnie jakieś bambusy i pandy. Yy, I bardzo ładny krajobraz tak w ogóle. Yy, troszkę się pobawiłem bardziej portalem, zbudowałem czapkę mu. Yy, chcę zobaczyć w tym odcinku jak... No i tu też z, więcej tej trzciny dałem. Może mam jakąś, to jeszcze tutaj posadzę. Hmm. Dobra. Yy, nie wiem po co mi te drzwi. Chcę zobaczyć moją farmę mobów, czy się spisuje. Tam też problem był yy, z tym, że lejki, yy, lejki po prostu były ustawione w złą stronę i nie przekazywały do skrzynek tych przedmiotów, ale to naprawiłem i jest problem, którego raczej nie poprawię już. Yy, moby od razu giną jak spadną. A właśnie chciałem, było, miało być idealnie na tyle kratek, żeby nie ginęły. Ale no cóż. A, czy ja muszę być w po... Czy ja muszę być w pobliżu, żeby oni się respawnili, czy co? Bo nic się tu nie wydarzyło. Tak. Teraz nawet nie zginęli. No i na tym ogólnie polega farma, tylko nie wiedziałem, że... Oj, to będę musiał zbudować mechanizmy, które pozwolą, żeby... żeby te moby się tu spełniły, jak, tak samo jak tamto, żeby farma działała. No cóż, tak jest zbudowana ta wersja Minecrafta, może nawet i ten Minecraft, nie wiem. Tu znalazłem wcześniej te, właśnie No, mm, stalaktyty, stalagmity. I one są mi bardzo potrzebne, abym mógł zbudować moją wytwórnię lawy. No oczywiście, że spadło na sam dół. Dobra. Czekaj, gdzie jest mój... Czy w ogóle to zebrałem? Czy to spadło, czy... Aha, no tam na dół pewnie spadło. Ała. Potrzebuję szesnaście? Tak, szesnaście. Mhm. Chyba muszę to tam zrzucić po prostu. Ogólnie będę musiał też żelazo trochę pozbierać za niedługo, bo jest lipa. Straszna lipa. Ale się nie przygotowałem. Nie wiedziałem w sumie, że tu będę iść. Ty, a mogę? Może to się da przerobić jakoś, nie? Blok nacieku. A to można? A, no można. Tylko szkoda, że na odwrót się nie da. No cóż, od razu sobie zbiorę to żelazo, bo jest mi potrzebne, bo już się kończy. Wydawało mi się, że mam go dużo. Miałem dwa staki, a już mi zostało, nie wiem, ze stak. No, może to nadal jest dużo, ale wiecie, o co chodzi, nie? Biorę sobie tego oczywiście więcej, żeby nie było problemu. Nie no, tam na dół chyba nie będę schodził. Mam siedemnaście, to tak na styk. Dobra. Ała. Dobra, nie ma co. Idę stąd. Ale ogólnie nie wiem, czy wytłumaczyłem w poprzednim odcinku, ale jak działa ta farma? Ona działa tak, że... Że, że, że... Że jest właśnie powierzchnia, na której jest lawa. Tam najlepiej im większa, tym lepsza, ale zbuduję jakoś taką szesnaście na sześć, nie, cztery na cztery zbuduję, żeby było szesnaście tych jakby bloków, z których będą lecieć, z którym, z których będę farmił tą lawę. I ogólnie to mm, Um, I ogólnie to jest platforma właśnie cztery na cztery, na której jest lawa. Pod tą platformą bezpośrednio są te właśnie szpiczaste nacieki, stalaktyty, whatever. Ym, I przez te właśnie nacieki y, lawa cały czas jakby kapie z tych nacieków, nie? Bo jak y, nad tymi naciekami jest na przykład jakaś hmm, powiedzmy tafla wody albo lawa, no to właśnie zaczyna kapać. I właśnie może to nawet pokażę teraz tak na szybko. Trochę za nisko. Aha. No tak. Nie mam... Dobra, nie pokażę, bo nie mam wiadra, no tak. Zobaczycie pewnie w następnym odcinku będę ją robił albo coś innego robił, to kiedyś w przyszłości zobaczycie. Ale ogólnie tak, mam te nacieki, spiczaste nacieki i będzie z nich kapać lawa do wiadra i we wiadrze będzie się zbierać lawa, no i wiecie, napełni się wiadro, to mamy już wiaderko lawy i, i tak dalej. Pewnie pokażę wam w trakcie budowy. Już to raz akurat w życiu robiłem, więc wiem, co będę robił. Nie muszę nic oglądać. Więc no i planuję ekspedycję za jakiś czas, więc no. Więc tak, więc dziękuję za taki krótki, no może w sumie nie krótki, ale taki nie, niezbyt o, o czymkolwiek konkretnym odcinek i do zobaczenia do następnego.